Tą kawką.
No, ja siebie.
Do tego mogę jeszcze dołożyć jakieś techniki relaksacyjne. No i tak sobie mierzę to ciśnienie przez tydzień, dwa, trzy, żeby wyciągnąć średnią i żeby się dowiedzieć, czy poziom mojego ciśnienia tętniczego jest optymalny, czyli wszystko jest w porządku, czy jest podwyższony, czyli jeżeli taka średnia wyjdzie powyżej stu dwudziestu na siedemdziesiąt, czy też cierpię na nadciśnienie, czyli sto trzydzieści pięć na osiemdziesiąt pięć, bo zmieniła się właśnie aktualna klasyfikacja wartości ciśnienia tętniczego. Dlatego to jest takie ważne, żeby o tym rozmawiać i o tym mówić. My już byliśmy w dziesięciu różnych lokalizacjach i rozmawialiśmy tutaj z lokalną społecznością i ludzie się pytali, a czemu ta aktualna klasyfikacja wartości ciśnienia tętniczego co chwilę się zmienia? Pewnie chcą nam wcisnąć jakieś lekarstwa. Drodzy Państwo, otóż nie. My tutaj rozmawiamy tylko i wyłącznie o wiedzy, o nawykach, o tym, co robić, żeby właśnie nie chorować, e, i cieszyć się tym optimum zdrowia jak najdłużej i żeby nasze życie trwało jak najdłużej. No i właśnie ten aspekt ciśnienia tętniczego i jego wpływu na ludzkie zdrowie jest badany od osiemdziesięciu lat, drodzy Państwo. E, I już wiemy z najnowszych faktów, że właśnie, e, to ciśnienie tętnicze powoduje takie mikro, małe urazy w takich ważnych organach, jak właśnie serce, e, nerki, oczy, mózg. Dlatego wydaje mi się, że warto wejść na przykład na taką stronę Recepta na zdrowie i tam można znaleźć wskazówki, jak sobie radzić z tym wysokim ciśnieniem, bo tam są na przykład fajne przepisy kulinarne, które można robić w swoim domu. Tam są właśnie ćwiczenia fizyczne, które warto wykonywać, jeżeli mamy takie przypadłości chorobowe jak cukrzyca typu drugiego, jak wysokie ciśnienie, jak choroby wieńcowe. No i właśnie wcześniej wspomniane te techniki relaksacyjne, em, które niwelują nam ten stres, którego ostatnimi czasu, e, po prostu jest w naszym życiu bardzo dużo, a nikt przecież, przecież nas nie uczył, jak sobie z tym stresem radzić, em, i jak go obniżać, żeby to wszystko przyniosło zamierzony efekt.
I chyba pani teraz jedną rzecz. To są trzy pomiary. Tu to ten drugi jest ile?
A oprócz tego, jak ktoś zdobędzie się na odwagę, żeby zmierzyć sobie to ciśnienie w naszym namiocie i nawet jeżeli ono wyjdzie troszeczkę za duże, to nie ma czym się stresować, bo może ktoś był właśnie na spacerze, a może dzisiaj miał stresujący dzień, a może wczoraj wypił za dużo alkoholu, a może wypalił za dużo papierosów,
Też sto trzydzieści. To są bardzo wysokie. To jest sto trzydzieści czy sto pięćdziesiąt?
Jest tak, sto trzydzieści sześć na sześćdziesiąt cztery, sto trzydzieści siedem na sześćdziesiąt cztery, sto trzydzieści siedem na sześćdziesiąt sześć.
a jeszcze jest, dajemy taką torbę zakupową i wszystko za darmo dla Państwa. I tam te dwie mamy, na które patrzę i namawiam, i zapraszam.
Co to oznacza? To są wszystko wysokie
Tak, te pierwsze wysokie, te drugie w porządku.
Niech panie pokażą właśnie taką odpowiedzialną postawę, żeby zmierzyć sobie to ciśnienie i jeszcze otrzymać torbę zakupową, a jeszcze jednokanałowe E K G jesteśmy w stanie wykonać bez żadnego rozbierania,
Dlatego napisałam, że to jest podwyższone, ale to pierwsze to może być po prostu yy, na skutek czynności, że pan, nie wiem, no po prostu, nie wiem, szedł pan na spacerze i dlatego to się podwyższyło, napił pan,
No zgadza się.
prosto z palców na naszym jakże zaawansowanym sprzęcie Omron Complete, a nasze uśmiechnięte,
no dlatego, także raczej bym się tym nie martwiła, ale napisałam, że jest podwyższone, żeby pan po prostu miał świadomość, że można po prostu sobie
A te, a te ostatnie
profesjonalne tutaj, e, profesjonalny zespół medyczny z
Nie, to jest tętno, to wszystko w porządku.
To jest w porządku.
Tętno jest tak.
otwartymi ramionami wszystkich zaprasza i panią też zapraszam.
To jest tylko wysokie. Bo wie pani, dlaczego takie pytania zadaję?
Akcja jest proedukacyjna,
Tak.
Ja sobie w domu siedzę, spokojnie na luzie i robię sobie takie badania i wychodzi nieraz
całkowicie darmowa, więc jeżeli Państwo mają chwilę, żeby poświęcić dla swojego zdrowia te kilka minut, to my serdecznie zapraszamy, bo warto właśnie, warto rozmawiać o wiedzy, o takich nawykach, że na przykład ta sól bogata w potas obniża nam
Strasznie mocno ściska to. Wyszło dosyć.
Tak, dlatego mówię, że to po prostu pan teraz jest na jakimś spacerze i dlatego.
ciśnienie, o tym, że jak mierzymy ciśnienie, to warto mieć